Kameruje się Luz i Zapał, studio przedmeczowe, pierwsza sobota czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, warszawska A-klasa, grupa czwarta i mecz czwartej drużyny z szóstą, a zatem spotkanie Wrzosu Międzyborów z drużyną L K S-u dwa Chlebnia. Gospodarze nadal walczą o awans do klasy okręgowej, tracą w tej chwili, zdaje się, chyba pięć punktów do lidera Naprzodu Stare Babice i trzy oczka do drugiego miejsca, które zajmuje L K S Osuchów. Natomiast jeszcze między, między Osuchowem a Wrzosem Międzyborów znajduje się ekipa Błękitnych Korytów, także walka o awans będzie trwała do samego końca tego sezonu, który kończy się już niestety za dwa tygodnie. Liderzy naprzód dwa Stare Babice, Beniaminek w ubiegłym roku awansował z B-klasy, L K S Osuchów po trzech latach bytności w A-klasie ma szansę powrócić do klasy okręgowej. Wrzos Międzyborów, który występuje w A-klasie od sezonu chyba dwa piętnaście dwa szesnaście albo, albo dwa czternaście dwa piętnaście, mm, ma szansę na no chyba historyczny, bo, bo na pewno w tym stuleciu w okręgówce nie grał, awans do, do klasy okręgowej, chociaż jak wiemy w związku z, z reformą w Mazowieckim Związku Piłki Nożnej i powołaniem piątej ligi, to będzie awans de facto z, z klasy siódmej do siódmej, bo okręgówka stanie się nie szóstą, a siódmą klasą rozgrywkową. Mimo wszystko będzie to poziom wyżej. Drużyna L K S-u dwa Chlebnia już raczej o, już o ten awans nie będzie walczyła. czterdzieści jeden punktów, dziewięć punktów straty do lidera, osiem do drugiego miejsca. Trzy mecze do końca, jak wspomniałem. A także marzenia o awansie rezerwy Chlebni muszą odłożyć na kolejny sezon, plus taki, że pierwsza drużyna L K S-u Chlebnia awansowała do piątej ligi. Um, przypomnę, że można nabyć takie oto koszulki, Złoty Matiz, szczęście gratis, wtedy szczęście Złotego Matiza nigdy Was nie opuści. Link w komentarzu pod tym filmem, a ja Was teraz zapraszam do obejrzenia skrótu. Wielki świat. Gospodarze jak na wrzos przystało we wrzosowo-czarnych strojach, goście z Chlebni stroje biało-zielone. I poszli.
A więc to wiesz, że, wiesz, że może być w robocie? Bo oni odpracowują dzisiaj.
Spory błąd bramkarza Chlebni, ach, bez konsekwencji.
Błąd bramkarza Wrzosu, szansa dla L K S U dwa Chlebnia. Ale to dośrodkowanie było przeciągnięte, rzut karny. Zaczęło się to wszystko od złego wybicia piłki przez golkipera z Międzyborowa. I teraz jeszcze bramkarz gospodarzy sfaulował piłkarza gości w polu karnym i w dwudziestej czwartej minucie sędzia odgwizdał jedenastkę. I uwaga, rzut karny dla L K S U dwa Chlebnia, gol! jeden do zera, dwudziesta piąta minuta meczu, goście wykorzystują rzut karny i wychodzą na prowadzenie. Ładne zagranie, nie było spalonego, to jest szansa dla Wrzosu na wyrównanie, nie ma. Za długo czekał piłkarz Wrzosu z uderzeniem, poprawka również ląduje w, w rękach golkipera z Chlebni. Ładne zagranie, szansa dla Wrzosu Międzyborów na wyrównanie, gol! jeden do jednego, trzydziesta piąta minuta, dziesięć minut po stracie bramki z rzutu karnego. Gospodarze doprowadzają do wyrównania, ładne dogranie piłki do strzelca gola, a temu pozostało już tylko zapytanie bramkarza Chlebni, w który róg chce, żeby mu strzelić. Dopełnienie formalności. Wrzos Międzyborów, L K S dwa Chlebnia jeden do jednego. Szansa dla Wrzosu. Gol! czterdziesta pierwsza minuta meczu. Wrzos Międzyborów obejmuje prowadzenie. Długie zagranie do przodu, piłka przeszła nad głowami obrońców Chlebni i tak naprawdę zostało do, wy-, ta, do, zostało do zrobienia tylko wyłożenie piłki strzelcowi, a ten na wślizgu pakuje ją do bramki. Wrzos Międzyborów po kiepskim początku, po przegrywaniu zero do jednego odwraca na razie wynik tego meczu i obejmuje prowadzenie. Ładne zagranie, szansa dla Wrzosu Międzyborów, ach! Szansa dla Chlebni na gol! dwa do dwóch! Bardzo dobra, dobrze rozegrana akcja przez drużynę L K S U dwa Chlebnia. pięćdziesiąta szósta minuta meczu. Gospo-, goście doprowadzają do wyrównania. Ładne dogranie piłki do strzelca gola. Ten płaskim strzałem pokonuje golkipera z Międzyborowa, golkipera rezerwowego, który pojawił się na boisku w przerwie. Ładny zwód rusza Wrzos Międzyborów. Nie ma bramki. Szansa na kontrę dla gospodarzy.
Uderzenie z dystansu, ale pewnie broni golkiper L K S-u Chlebnia. Mieli karnego, to co im zależało. I szansa, nie ma gola!
Później do B-klasy.
Rzut rożny dla Chlebni. Nie ma bramki. I co? Jest rzut karny dla Chlebni? Chyba tam się sędzia dopatrzył jakiegoś zagrania ręką. Tak jest, będzie rzut karny dla L K S-u Chlebnia. Jeszcze tutaj interwencja u sędziego liniowego. Ale arbiter swojej decyzji raczej nie zmieni. No i drugi w tym meczu rzut karny dla L K S-u dwa Chlebnia. siedemdziesiąta minuta meczu, uwaga. Ni gol! trzy do dwóch, ależ nam się tutaj wszystko odwraca. Najpierw Wrzos wyciągnął się z zero jeden na dwa do jednego, a teraz L K S Chlebnia z dwa jeden na dwa do trzech. Kłopoty, kłopoty Wrzosu.
Nie przegra tego Krosna.
Ach, nie ma! Rzut wolny dla Wrzosu, siedemdziesiąta dziewiąta minuta, uderzenie z daleka, ale prosto w ręce golkipera z Chlebni. Pola.
Dobra, czy tam coś zrobi?
Ach!
Po palca!
I tak.
Tych Eto, tak? Tam kurwa i tam oni zagrali.
Nie ma bramki! Coś niebywałego.
Coś nie strzelą.
Koniec meczu! Wrzos Międzyborów L K S dwa Chlebnia dwa do trzech. Gospodarze przegrywają ten mecz na własne życzenie, nie wykorzystując mnóstwa sytuacji bramkowych, które mieli w tym meczu. Należy pochwalić gości za bardzo dobrą skuteczność, chociaż do strzelania goli ułatwiły im też dwa rzuty karne. Trzeba przyznać, że w pełni zasłużone brawa dla L K S-u Chlebnia. Wrzos Międzyborów komplikuje sobie kwestię awansu do klasy okręgowej. Dwie kolejki do końca, za tydzień Wrzos gra derby gminy z Turem Jaktorów na wyjeździe, a L K S dwa Chlebnia również na wyjeździe zmierzy się z Zaborowianką Zaborów.
I nie musisz mówić już nic. Byłeś na czas. Byłeś na czas.